Witam, mam na imię Grzegorz i zajmuję się organizacją finału w Fundacji Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Chciałbym Wam opowiedzieć trochę o organizacji sztabu. Aby zawiązać sztab, musicie być osobą pełnoletnią, znaleźć organizację, przy której sztab możecie założyć, czyli szkołę, bibliotekę bądź jakąś inną organizację lub instytucję. Musicie zapoznać się z regulaminem, wypełnić odpowiedni wniosek, który znajdziecie na stronie internetowej sztaby.wosp.org.pl, wypełnić go, podpisać własnoręcznie, przybić odpowiednie pieczęcie danej organizacji, przy której zawiązujecie sztab. Przysłacie do nas wniosek na nowy adres fundacji, ulica Dominikańska 19C. Po przysłaniu do nas wniosku my go rozpatrzymy i prześlemy do Was taką zgodę. Zapoznajcie się z regulaminem, w którym zawarte są bardzo ważne informacje odnośnie działania sztabu, tego co Wam wolno, czego Wam nie wolno. Zapraszam do rejestracji. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!